Hejka widzowie, nagrałem ten film wcześniej, jeśli chodzi o moje prezenty imieninowe. Mogę widzieć, że prawdopodobnie albo w trakcie moich imienin, albo trochę przed. Jeszcze nie wiem, zobaczę. Generalnie łączna suma tego prezentu wynosiła trzysta złotych. Ona jest od mojej rodziny. Bliskim wysłałam swoje chciej listy, co bym chciała dostać. Więc zobaczymy, co wzięli z tej chciej listy dla mnie. I one są do trzystu złotych, dlatego że moja siostra miała imprezę urodzinową osiemnaście i trzy czwarte. Niedawno to, no miała ten, czekajcie, osiemnastego maja, czyli w sobotę imprezę osiemnaście i trzy czwarte, więc dostała dużo prezentów, żebym ja miała tak, no to jest ich dużo. Więc bez przedłużenia, bo ten film będzie trwał, nie wiem ile. A ja... Więc... Więc ja już przechodzę do otwierania. Musiałam przykryć to, bo był adres. Więc ten. I generalnie przyszły do mnie trzy prezenty, w sensie trzy kartony, więc zobaczymy, co tu jest. Więc zaczniemy sobie tak spontanicznie, czyli od tej do góry nogami, a do tych dwóch sobie przejdziemy później, więc sobie poza kadr lecą. O! Tutaj pod spodem, jak już mówiłam, jest adres, więc do góry nogami, bo mi się po prostu nie chce zamazywać. Więc wy to zobaczycie na przyspieszeniu, więc już lecimy. Okej, udało się otworzyć, więc ten, no, pytanie to będzie łatwo stąd. O! Czekajcie, zdejmę to. Coś, co tu jest.
No okej. No to już adres tak już jest wyrwany, więc mogę do końca. No okej. Okay. Co tu mamy? O, w takim pudełku. Tutaj sobie zobaczę potem i mamy... Może taki mały koń, a tak w jakim opakowaniu. I bez żadnej folii, więc on jeszcze żyje. Dobra, teraz przejdziemy. A tym pójdzie albo do kota, albo do wyrzucenia. Więc mamy tu Ogiera Haflinger z dwa tysiące siedemnastego, tak? Nie, dwa tysiące szesnastego jednak. Ogier Haflinger ze Schleicha. Jaki on jest piękny, Boże, to jest moje marzenie, jeśli chodzi o modele. I znowu będę miała sobie w pokoju. Dobra, nieważne. Ale on jest piękny. Kocham Haflingera, się zaraz poryczę. On jest taki piękny, no żeby jest piękniejszy niż film. Mnie to było jedno z moich wielkich marzeń, jeśli chodzi o figurki. I oficjalnie mogę go skasować z listy. Może... Jaki on jest przecudny. Na pewno pojawi się jego recenzja na kanale, to ja wiem. A jak będzie wyglądać, to jeszcze nie wiem. Generalnie dlaczego się tym jaram, teraz wam pokażę. Okej, jestem i mam już oficjalnie całą rodzinkę, jeśli chodzi o te Haflingery ze Schleicha. To chyba najnowsze, nie, ten nie najnowsze, najnowsze, tylko te nowsze, starsze, nowsze. Generalnie mam całą już rodzinkę, więc ja się cieszę. W końcu cała rodzinka w komplecie. Generalnie klacz i zrobię z dwa tysiące siedemnastego. Nie, on też jest z dwa tysiące szesnastego. Może. Tak. dwa tysiące szesnastego, siedemnasty i szesnasty. Ta klacz wyszła rok później niż ta dwójka. Więc no, jak ja się cieszę, kurde, muszę mu wymyślić imię. Jeszcze tylko wam dam na forum, jakie imię wymyśliłam. I jak chcecie, możecie pisać propozycje, ale raczej on już będzie miał imię, kiedy to oglądacie. To już na pewno ma imię. A jeśli nie, to będę o tym wszystkim informować. W ogóle tylko ogon ma jakiś taki niedokształcony. Ale jest piękny i tak. Dobra, zostawmy go tutaj. Przejdziemy tą całą rodzinkę. Nie wiem, niech se będą tutaj.
Poza kadrem. I przechodzimy do średniej wielkości paczki. Wy ją zobaczycie na przyspieszeniu. No generalnie zamazałam poza kadrem. I teraz zobaczycie to na przyspieszeniu. Tak chciałam zrobić news trochę w cięciu, więc ten. Jak widzieliście, udało mi się trochę otworzyć, więc tutaj matko. Trochę było średnio z tym otwieraniem. Ale było dobrze zabezpieczone taśmą. Mm. Była na wierzchu faktura, więc wolałam jej nie otwierać, więc to, to było dobra, karton plusy, nic nie ma. No, ale mamy tutaj zestaw Lego pod nazwą Smok Ziemi Kola Iwo. Ewo, nie wiem, to się tutaj czyta. No, takiego tego smoka, to był fajny zestaw. No, no o nim też myślałam. Więc tylko cieszę się, że jest, bo mi się mega podoba. Bardzo mnie szpawi ten rysunek z tyłu, bo wygląda jak jakiś żaba smok niż smok. Bo tu już wygląda jak smok, ale to jak żaba. Samemu będę tu robić jego zdjęcia. Mamy dwie figurki, czyli tytułowego Kola i Bone Skorpiona, kościastego skorpiona, jak widać tu jest, więc ten. To jest mój pierwszy zestaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jeśli to chodzi o wers-, o tą Evo wersję i chyba ogólnie. Więc jest też również piękny. Fajny zestaw ogólnie, mega mi się podoba. Więc będę miała co robić. Więc ten, kiedy to nagrywam, to jeszcze nie złożyłam jednego zestawu, w sumie dwóch zestawów, więc mam trzy zestawy do złożenia, więc będę miała co robić, więc temu panu podziękujemy i przechodzimy do trzeciej największej paczki. Przy okazji więc zobaczycie no, otwieranie na przyspieszeniu tej paczki. Trzeciej większej. I z Monocerusa jeszcze wysoce, więc zobaczymy, co mi przyszło.
No dobra, to otwieramy, bo na przyspieszenie, bo ja się jaram, bo dawno nie było unpackingu na moim kanale. Nic takiego w szczególności nie zamawiałam. Więc dobra, mamy tutaj coś. I już chyba wiem, co to będzie, widzowie. Po opakowaniu tak sądzę. Dobra. Kolejna kartka. Breyer. Czułam, że znam to opakowanie. Okej. Okej. Okay. To jest Breyer Classic, bo to jest ta skala, w której są sprzedawane klasyki. Ogólnie cieszę się, że ten klasyk akurat, bo to jest jeden z moich wymarzonych Breyerów i w sumie pierwszy. Generalnie to jest tak, że to Breyery to jest klasik, bo są jeszcze trady, ale trady są drogie, więc gdybym mogłam dostać trady, to bym dostał wymarzonego Haflingera i zestawu Lego. Lego to bym zadawałam, wymarzony. Więc ten. No ale Breyer Classic też nie mam ani jednego Breyera, w sensie teraz już mam, ale nie miałam. I Classic, który też jest ładny, to jest A Horse of My Very Own. Generalnie to jest Classic. Czyli to jest ten. Jeśli chodzi o to, to widać na, na tym opakowaniu, to mi się bardzo podoba ten, na którym Molcie Grey myszaty, w sensie to szare, to bardziej myszaty e, pełne krwi angielskiej, na którym moldzie jest właśnie Snowman, który też jest drogi. I ten Pinto. Na pewno te dwa mi się podobają. No jeszcze ten Pintaluza. No, te dwa mniej, ale też bym się cieszyła, gdybym dostała tego. Ale ten generalny Breyer. Mój pierwszy. Może, to może odpakujmy tego pana. Jeszcze on może mieć imię w sumie. Dobra, to jak to się otwiera? Nigdy nie otwierałam Breyera, więc mogę być z tym mega słaba. I już pudełko rozerwałam. Mój pierwszy Breyer już z pudełkiem rozwarnym. Chyba od góry to się otwiera, bo z dołu. Gdzie się to otwiera? Dobra, otwórzmy od dołu. Ja mam swoje, mam swoje nożyczki mocy. Generalnie jaram się tym Breyerem, bo to jest mój jedyny teraz Breyer w kolekcji. Ech, figurki są drogie, więc lepiej sobie od święta. Dobra. O. Pudełka nie szkodzić. Pudełko sobie zostawię. Archiwalny jest. Jedna Arab do góry nogami musi wisieć. O. Jaki zabezpieczony, patrzcie widzowie. Ogólnie, jak widać nogi, to na statywie tu nagrywam. O, tak chyba bez nożyczek. Tak sobie lepiej. Okej. Dobra, wyłaź. Wyłaź, koleżko, wyłaź.
Proszę, błagam cię. Chłop nie chce wyjść, patrzcie. Wstydzi się. Wstydzi się. No chodź już. Nie wstydź się. O, dobra. Pudełko sobie zostawmy gdzieś. No. Okej. Więc, dobra, naciąć nie uszkadzając koń. Bo ja wiem, że brejery są generalnie z plastiku. One są końmi z plastiku, więc jak na plastik są naprawdę drogie. A ja brejery długo marzyłam, bo mam już takie, to mi się podoba. Dostałam już pierwszego. Ej. Dobra. Może się zaraz ze szczęścia poryczę na filmie. Tego jeszcze nie gra. Nie było. Tak, tu jest ogier. Ej, on jest lekki. Mega ładny. Boże, on jest większy niż sobie. Bo myślałam, że on jest mniejszy, jak zasporzyłam go z kolektą, bo od ślesia widać, że jest dużo mniejszy. No ale mega ładny. Ma chyba jakąś odmiankę na pyszczku i nóżkach. No. Jego recenzja również się pojawi i mnie to również. Jakie trochę to dziwne, że tu mu się dopiero grzywa zaczyna, nie tu. Ale mega wow. Boże, pierwszy mój brejer w życiu, ale on jest realistyczny. To jest najbardziej, jeśli chodzi o rzeźbę, detaliczny koń w całej mojej kolekcji. Z którego on jest roku? Nie piszę. Nie. Nie piszę, ale nie wiem, z którego będę musiała się zorientować, ale są naprawdę piękny. Ktoś robi... Który chciałby dla niego zrobić kantarek. No, siodło się na nim nie zmieści. Na pewno będzie brał jakiś udział w filmach. Ale może z jakimiś brejerami, bo jest duży. Czekaj, lec... Poczekajcie, lecę po jakąś kolektę. Dobra, wzięłam meliskę. Dobra. Telefon mi wypadł z wrażenia. Czekajcie, już go wkładam z powrotem. Dobra, jak widzicie, jeśli chodzi o skalę, jest większy, bo tyle te są dwa zbliżone do siebie w miarę. To jest, ja myślę, że on będzie w wzroście kolekcji. A on ewidentnie jest większy. Dobra, Meliska, to już podziękujemy.
Ale ty jesteś, chłopie, piękny, nie no, to jest jeden z lepszych moich modeli i to jest Arab. Tylko problem jest, on się mi w stajni nie zmieści, to będzie musiał na tej białej półce stać. Albo się go postawię. Koło dwóch szajsiów. Joj. Ja nie mogę, on... Patrzcie, on jest jak moja dwie ręce, muszę ich trzymać. A i tak jest większy, to jeszcze jedna ręka mojej siostry by się nawet nie zmieściła. Że ja, ja, ja się w nim zakochałam. Bo ja wiedziałam, bo jak ja go tylko zobaczyłam, to wiedziałam, że go muszę mieć, ale nie spodziewałam się, że go dostanę na imieniny. On jest po prostu cudny. Jeden z najpiękniejszych modeli w mojej kolekcji. Boże, ja się faktycznie zasporyczę ze szczęścia, ja już czuję łzy w oczach. No matko. To jest rzecz, której się nie spodziewałam. I to jeszcze taki ładny brejer, którego chciałam. Co ja wysłałam chcieli listę, to było wszystko tyle, które chciałam. Ale on był jednym z tych, których bardzo chciałam, był oznaczony gwiazdką. No, dobra, ja już kończę. Zobaczycie jeszcze ich krótką sesję zdjęciową, a ja już będę leciała. Takie mnie ważniejsze rzeczy teraz w tym momencie. Ja bym chciała sprzątnąć pokój po tym unpackingu. Nie chcę nawet nie pokazywać, ale... Ja będę karton po brejerze sobie zostawię. Będzie. Dobra, więc zaraz już lecę.